Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w dziewiątym vlogmasie na moim kanale. Mamy dzisiaj poniedziałek, czyli za chwilę idę do szkoły. Wczoraj nagrywałam vlogmasa, ale wam go nie wstawię. No, musicie mi to wybaczyć, ale po prostu nie będę wam wstawiać vlogmasa, na którym nic nie robię. Wczoraj od rana do piętnastej w sumie się uczyłam. Później o piętnastej poszłam do mojej starej szkoły na takie podziel się dobrem, coś takiego. No i później wróciłam i już był wieczór i już nic więcej nie robiłam. Dlatego musicie mi wybaczyć, ale niestety go wam nie wstawię. On trwa dziewięć minut. Ale no i tak i tak zauważyłam, że o wiele mniej osób ogląda vlogmasy niż te takie zwykłe filmy. Dlatego wam po prostu nie wstawię tego vlogmasa. Ale już dzisiaj yy, wstawię, postaram się wam dzisiaj nagrywać yy, więcej. Idę na dziewiątą do szkoły, za chwilę, za chwilę, w sumie za dwadzieścia minut wychodzę na autobus. Mm, I teraz otworzymy sobie jeszcze kalendarz adwentowy, bo mam jeszcze trochę czasu. No i później pójdę sobie zjeść śniadanie i lecę do szkoły. Więc z kalendarza Irving mamy tutaj dziewiątkę, więc wyciągam. O, ale sztos! Mamy herbatę czarną, poziomkową, z wanilią i jak wiecie, ja kocham herbatę czarną, więc już lecę sobie za chwilę ją robić. I jeszcze truskawkowa, nie, poziomkowa, a ja truskawkowa, bo widzę tutaj podobne do truskawek, a to są poziomki, ale i tak, i tak, po prostu, o, idę sobie zrobić za chwilę. Milka. O, i mamy coś takiego, zobaczcie. Mamy coś takiego. Mamy tutaj dziewiątkę w kalendarzu z Linda. O, i mamy dzisiaj tą czerwoną kulkę, więc spoko, bo ona jest dobra. W kalendarzu z Kinder mamy tutaj dziewiątkę, więc ją otwieram. No i mamy dzisiaj to jajeczko, ale zduszone, strasznie zduszone. Ale to, to jest y, Chocobon i dziewiątka w kalendarzu a la Chupa Chups jest tutaj, więc otwieramy. O, i co my tu mamy? Jeszcze tego czegoś nie było. I mamy tutaj fruit stick, taka guma w rodzaju tych żelków, kabelków, no ale guma, więc naprawdę bardzo fajnie. Teraz y, kalendarz kosmetyczny.
Ale słabo, mamy dzisiaj takie naklejki. Chociaż w sumie powiem wam szczerze, że to są takie gwiazdki. Ostrość, o, łapię ostrość. Są to takie gwiazdki, które mogę, mogę z nimi zrobić jakieś, jakieś paznokcie. Więc no, powiem wam, że na początku byłam zła trochę, ale teraz, no powiem wam, że naprawdę mogę coś z nimi zrobić. I dziewiątka w kalendarzu, w kalendarzu spa. I zobaczcie, co ja wczoraj zrobiłam. Otworzyłam numer trzynaście, ale o tym wam powiem więcej, jak wrócę do domu. Wy też widzicie to, co ja. Ale to jest prawdopodobnie to coś, więc wyciągnę. O, i zobaczcie, mamy taką y, sól do kąpieli. To są dzisiejsze zdobycze. Powiem wam, że najbardziej jestem zadowolona z tej herbaty, z tej soli oraz z tej gumy. Idę sobie właśnie na przystanek. Wyszłam z domu i nie widzę, żeby była Justyna, a za dwie minuty mamy autobus, więc miejmy nadzieję, że idzie tam. No, ale nie ma jej na przystanku, więc zdziwiłam się, bo ona zawsze jest przed czasem. Idzie, idzie. Widzę ją. Właśnie jesteśmy właśnie na plastyce i jesteśmy w jakiejś galerii sztuki.
Można robić zdjęcia.
Właśnie wchodzimy. Nie wiem, co to jest, ale są jakieś ozdoby świąteczne, więc coś wam ponagrywam. Hejka, hej, ja jestem już w domu. Wróciłam ze szkoły, już jest ciemno na dworze. Jak widzicie, mam zasłoniętą roletę. I jest godzina szesnasta trzydzieści. Ja zjadłem już obiad, właśnie wyszłam do pokoju i opowiem wam, co dzisiaj się działo. Więc na samym początku miałam plastykę i jak widzieliście, na samym początku byliśmy w takiej galerii sztuki, coś takiego. Później byliśmy zrobić sobie zdjęcia, później wróciliśmy, byliśmy na geografii i na geografii pisałam zaległy pierwszy sprawdzian. No i już mam to za sobą, napisałam i raczej poszedł mi dobrze. Potem miałam fizykę i tam w sumie nic się takiego nie działo. Po fizyce miałam obsługę konsumenta, w sumie tam też się nic ciekawego nie działo. Następnie miałam angielski hotelarski i Było spoko, w sensie no robiliśmy tam zadania i nic takiego innego. Później miałam zwykły angielski i pisałam kartkówkę, dostałam piątkę, mogę wam powiedzieć, e, więc naprawdę, więc naprawdę się bardzo cieszę. Potem była dalej lekcja, e, potem miałam matematykę, tam robiliśmy zadania, nic ciekawego. E, no i miałam ostatni angielski i kończyliśmy dalej temat. Mamy godzinę już siedemnastą trzydzieści. Ja właśnie zrobiłam sobie najlepszą rzecz, jaka teraz może istnieć, e, czyli jogurt naturalny z jabłkiem. Po prostu kocham to, jak oglądacie mnie już e, dłużej, moje vlogmasy, to wiecie, że po prostu kocham to jeść. Zrobiłam sobie jeszcze e, zwykłą czarną herbatę i tak sobie siedzę i jem i nic innego ciekawego nie robię. Mam tu jeszcze e, świeczki, które dostałam na urodziny od Mai. No i może sobie zapalę jakiś wosk w kominku, bo dawno nie paliłam, ale właśnie nie wiem dlaczego, ale mi ten kominek, bo to jest o mój kominek, właśnie tu mi się przypalił, nie wiem dlaczego. Oraz tam pod spodem, tutaj w środku, pod spodem też mam taki przypalony. Nie wiem, nie wiem od czego to się robi, naprawdę możecie mi napisać w komentarzu, od czego może to być, bo ja serio nie mam pojęcia. Muszę się Wam do czegoś przyznać, ponieważ jak widzicie, tam z tyłu stoi ten kalendarz spa. I wczoraj byłam na tym Podziel się dobrem w mojej starej szkole z Justyną i pomalowałam sobie usta na taki e, nudziakowy kolor, na taki kolor nude. E, I ten kolor był matowy, ten błyszczyk był matowy, ale ja chciałam taki efekt chyba butter gloss to się nazywa. No i właśnie chciałam taki efekt i mm, chciałam nałożyć sobie jakiś taki błyszczyk przeźroczysty, wiecie o co chodzi, na tą pomadkę. Ale miałam same takie błyszczyki różowe, takie bardziej przeźroczyste, ale wpadające w różowe tony. E, I nie miałam takiego przeźroczystego błyszczyka. A wiem, że w tym kalendarzu spa jest taki błyszczyk, taki przeźroczysty z takimi drobinkami brokatu. I po prostu otworzyłam numer trzynaście i tak jak mnie nie kuszą kalendarze, no bo mm, dla mnie kalendarze mogą stać, nie wiem, we wrześniu już, w październiku, a mnie te kalendarze po prostu nie będą kusiły, żebym je otwierała. Po prostu mogą sobie stać, tak jak niektórzy, bo znam takie osoby, które otwierały na przykład cały kalendarz z Milki w jeden dzień, bo nie mogły się powstrzymać, to nie, ja tak nie mam, bo ja muszę mieć idealnie wszystko każdego dnia, dokładnie po prostu każdego dnia otwierane dane okienko i teraz jak otworzyłam to, tą trzynastkę, to po prostu już mi jest głupio, E, no, ale po prostu no, mam tak, że muszę mieć wszystko idealnie otworzone w danym dniu i nie mogłabym otworzyć e, całego kalendarza, wiecie, tak w jeden dzień. I inaczej jest też to, jak otwierałam cały kalendarz e, z kosmetykami na moim kanale, bo to jest też coś innego, jakby, no, nie liczę tego, chociaż też mi było ciężko go otworzyć, no, ale naprawdę nie jestem taką osobą, którą kuszą kalendarze i na, no naprawdę nie, ale po prostu potrzebowałam tego błyszczyka, potrzebowałam, bardziej chciałam, ale no bardzo chciałam ten błyszczyk i musiałam go wyjąć, bo nie mam żadnego przeźroczystego i no, ale musicie mi wybaczyć to jedno okienko, po prostu w numerze trzynaście nie będzie tego błyszczyka, ale w ten dzień, w trzynasty dzień grudnia pokażę Wam ten błyszczyk, jak on wygląda. Także nie bijcie mnie za to w komentarzach. No, a ja lecę jeść e, mój jogurt naturalny z jabłkiem, bo już po prostu ślinka mi cieknie. I no, lecę jeść. Pokażę Wam jeszcze mój dzisiejszy outfit, więc mam na sobie taki golf z wyciętymi ramionami. On jest z kropa. Na to mam taką siateczkę z Terranovy. Do tego pasek z New Yorkera oraz te spodnie z Stradivariusa. I tak się dzisiaj prezentuję.
Ja już będę kończyć tego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawiajcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie na dole ten czerwony przycisk. Ja dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już w jutrzejszym vlogmasie, więc do zobaczenia, buziaki i pa pa!